Wiesz co, no pewnie powinienem zacząć od tego, że jestem malarzem, bo faktycznie to, co ostatnio robię, to przede wszystkim malowanie. Mógłbym też powiedzieć, że jestem grafikiem, bo faktycznie jestem grafikiem, skończyłem projektowanie graficzne. Całe życie to swoje młodzieńcze, dziecięce bardzo mocno broniłem się przed tym, żeby malować. Jakby wizja artysty troszkę do mnie nie przemawiała. Wydawało mi się, że to jest taki facet czy kobieta, którzy jednak nie do końca sobie radzą, którzy gdzieś tam ubabrani węglem, w rozciągniętym swetrze z przetłuszczonymi włosami siedzą na starówce i malują portrety za paręnaście złotych. Jakoś jakby nie szczególnie mnie do tego ciągnęło. Myślałem o sobie w przyszłości jako o dorosłym facecie, jako o dziennikarzu albo o biznesmenie. Nie wiedziałem do końca, co robi biznesmen, ale wizja kolesia w garniturze, który z teczką gdzieś tam do jakiegoś super wysokiego biurowca podjeżdża, bardzo do mnie przemawiała wtedy. Dla mnie niezwykłe jest to, że ja na początku mam puste płótno i tak naprawdę mogę na nim namalować, co chcę. I to, co chcę na nim namalować, to gdzieś tam pojawia się w mojej głowie, natomiast takim procesem, który trochę klaruje tą moją wizję, te moje jakieś pomysły, to jest etap, na którym przy komputerze, na ekranie komputera zaczynam projektować i zaczynam tworzyć właśnie graficzne kompozycje, które później dopiero przelewam na płótno. Dużo łatwiej i swobodniej jest mi te moje pomysły rozwijać, planować na ekranie komputera. Nie muszę angażować do tego ludzi, nie muszę aranżować żadnych scenerii. Po prostu w momencie, kiedy mam jakiś pomysł, z różnych gotowych, mniej lub bardziej elementów, jestem w stanie na ekranie komputera właśnie stworzyć zupełnie nową kompozycję.
Troszkę mnie zaskakuje, bo czasami zdarza się, że ludzie mnie pytają, kiedy widzą moje obrazy, kiedy przychodzą na wystawę czy do mojego showroomu. Pytają, a powiedz mi, to jest na sprzedaż? Ty to sprzedajesz? Jakby ciężko jest niektórym ludziom pogodzić się, znaczy pogodzić, zaakceptować to, że ktoś może malować i może na tym zarabiać kasę. Uważam, że mam olbrzymie szczęście, że jestem w stanie zarabiać pieniądze i to całkiem, całkiem fajne pieniądze, robiąc to, co kocham.